Magda Gessler jest najpopularniejszą polską restauratorką oraz niepodważanym autorytetem kulinarnym. Jej program Kuchenne Rewolucje zrobił furorę w telewizji. Dzięki niemu zdobyła całą rzeszę fanów. Kobieta znana jest z tego, że bardzo aktywnie korzysta z mediów społecznościowych i często się w nich udziela. W ostatnim czasie restauratorka przeszła ogromną metamorfozę. Zmieniła nawyki żywieniowe i bardzo ograniczyła jedzenie mięsa. Dzięki temu znacznie zeszczuplała. Magda Gessler pokazała się w obcisłym stroju. Tak chuda jeszcze nie była restauratorka od pewnego czasu bardzo zmieniła swoją dietę. Znacznie ograniczyła jedzenie mięsa, a jej nowe nawyki żywieniowe opierają się przede wszystkim na warzywach. Wyznała, że czuje się bardzo dobrze, a nowa dieta jej służy. Gessler cały czas bardzo stara się przestrzegać zasad zdrowego odżywiania. Pod jednym z najnowszych zdjęć pochwaliła się, że swoją obecną sylwetkę zawdzięcza diecie oraz tańcowi. Nie musiała zadręczać się morderczymi treningami i mnóstwem wyrzeczeń. Restauratorka cieszy się swoim obecnym wyglądem, na który duży wpływ miała również społeczna izolacja w związku z pandemią koronawirusa. Magda Gessler to osoba niesamowicie towarzyska, która uwielbia gotować dla innych ludzi. Kwarantanna oraz brak towarzystwa przyjaciół spowodowały u niej brak apetytu. Wyznała, że jedzenie w samotności nie jest czymś przyjemnym, zwłaszcza dla niej. Restauratorka znana jest przede wszystkim ze swojego zamiłowania do gotowania i mocnego, wyrazistego charakteru. Ważnym elementem jej wizerunku są również stroje, zazwyczaj kolorowe, zwiewne, ale też starannie dobrane. Jednym ze swoich ostatnich zdjęć bardzo zszokowała obserwatorów. Obcisły strój to coś, w czym fani nie mieli wcześniej okazji jej zobaczyć. Niedawno Magda dodawała na swoim koncie na Instagramie zdjęcie, na którym prezentuje się w obcisłym dresie. Taki strój zdecydowanie nie jest czymś, czego spodziewali się po niej obserwatorzy. Internauci byli również zachwyceni jej sylwetką.
Jak widać, restauratorka w ostatnim czasie bardzo zeszczuplała. Okazją do podzielenia się z fanami zdjęciem był Dzień Dziecka. Magda opublikowała filmik, w którym składa swoim dzieciom serdeczne życzenia z tej okazji. Źródło: Instagram slash Magda Gessler podkreślenie official. Źródło: Onet. Następny artykuł.